Raz, dwa, trzy. Witam Was w 9. odcinku Ciastka, w specjalnej wigilijnej edycji.
Ciastko.
I chciałam tak świątecznie, elegancko wyglądać, ale jestem chora, mam zawalone gardło, pewnie to słyszycie. Czyli jak zawsze będę klaunem.
Jedzenie tygodnia.
Wigilia to cudowny czas, bla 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 bla, później do tego przejdę. Najpierw skupmy się na jedzeniu. Nie wiem jak wy, ale ja uważam, że jedzenie w Wigilię jest najlepszym aspektem tego wieczoru i najbardziej kocham pierogi. Dzisiaj jest Wigilia, jak dzisiaj zjem pierogi, to będę szczęśliwa. Pierogi to jest życie. 16 lutego 2013 roku Jared Leto napisał na swoim Twitterze: tęsknię za pierogami. Tak naprawdę chodziło mu o Polskę, bo Polska to pierogi dla niego. Ciężko to zrozumieć. Ale sami chyba rozumiecie, że pierogi to nie jest potrawa. Pierogi to jest coś... Pierogi to jest mentalność. Nie wiem jak wy, ale ja rzucam szkołę i jem pierogi.
Suchar tygodnia.
Dlaczego ubranie świętego Mikołaja jest czerwone? Bo oblał się barszczem.
Pytania.
Najpierw odpowiem na własne pytanie, które sama sobie zadam. Zuzia, o której dzisiaj wstałaś? Wstałam dzisiaj o 9 rano i mam nadzieję, że zdążę nakręcić ten odcinek. Jest już 11, nie wiem, 2 godziny mi zleciały jak czas, czas, czas. Mam nadzieję, że zdążę i na Wigilię przynajmniej zobaczycie ten odcinek. Dziękuję, Banshee, za to, że mogłem u Ciebie wystąpić w filmie. Naprawdę jesteś mega osóbką. Mega? Może chodziło o omega? Może chodzi tu o matematykę? Ja wiem, że ty wiesz, jak ja napisałam próbną maturę z matematyki. Okej, rozumiem, matematyka to jest twoje życie. Dzięki. Zuziu, czy Merci przypomina ci reklamę Merci, że jesteś tu, merci, że jesteś tu. PS, uwielbiam cię. Nie wiem, czy to wiecie, ale Merci w tej reklamie wystąpiła.
Merci, że jesteś tu. Merci.
Jak skończy się ciastko, to zakładam, że będzie hamburger lub cola albo inny napój. Czajcie, gdybym zrobiła nowy sezon z błędem ortograficznym, hamburger przez CH, to by było super. Taka groteska, taki żart, taka ironia. Dobry pomysł, wezmę pod uwagę. Ale jak inny napój, to tylko kakałko. Jak oceniasz swoje życie od 1 do 10? Nie wiem, czemu to pytanie wydało mi się bardzo głębokie. Oceniam na 10, serio, szczerze oceniam na 10. 10 na YouTubie, 1 w normalnym życiu. Czy jesteś z Jasiem? Dobra, czas się przyznać. Ja i Jasiu Dąbrowski mamy trójkę dzieci. 2 lata temu wzięliśmy ślub. Wiem, jesteśmy niepełnoletni i ogólnie to było nielegalne. Teraz mieszkamy w Ameryce Południowej, mamy tam naprawdę fajny dom. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, Jasiu chce się zająć ogrodnictwem, gramy w Simsy, super.
Widz tygodnia.
Hej Zuziu, pozdrawiam Cię z mikołajkowego Zawiercia. Jestem Twoim wielkim fanem. Mam nadzieję, że się kiedyś spotkamy. Pa!
Ciekawostka tygodnia.
Czy wiecie, że w Grecji Boże Narodzenie trwa aż 12 dni, a wieczór wigilijny Ludzie idą do klubu, imprezują i ogólnie jumper. W sumie fajnie.
Piosenka tygodnia.
Piosenką tygodnia jest świąteczny numer Fall Out Boy What's This? I genialny, genialny klip, zaraz zobaczycie dlaczego.
What's this? What's this? There's color everywhere. What's this? There's white things in the air. What's this? I can't believe my eyes. I must be dreaming. Wake up, Jack. This isn't fair. What's this? What's this? What's this? There's something very wrong. What's this? There's people singing songs. What's this? What is this?
Film tygodnia.
Jeśli chodzi o film tygodnia, to chciałam, żeby to był mój ulubiony świąteczny film, a jest nim Holiday! I wiem, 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 jest to komedia romantyczna, nie jest zbyt głęboka, nie jest zbyt wartościowa, chociaż nie, Jezu, brzydko powiedziałam. Powiem Wam, że na święta obejrzenie takiego filmu to jest coś super, to jest tak poprawia humor. Dwie kobiety zamieniły się mieszkaniami i ta musiała z takiego luksusu iść do takiego skromniejszego domu i tak w takiej odludzie trochę, tamta musiała iść do tej willi i takie, no i tam tej historii i te miłości i takie, no wiecie, no zakochiwanie się. Bardzo lubię ten film i co święta go na pewno oglądam. Nie Kevina, Holiday.
We're on our way to New Jerusalem.
This Christmas, as one door closes, another one opens.
I'm here. I'm here. That'll be interesting.
Ulubieniec tygodnia.
Okej, to jest czas na ulubieńca, a w ulubieńcu tygodnia postanowiłam powiedzieć Wam życzenia świąteczne, a ulubieńcem tygodnia są święta. Jest ten piękny czas, w którym te święta są dla mnie bardzo trudne. Staram się uśmiechać. Wracając do życzeń, moim widzom życzę subskrypcji. Nigdy nie byłam dobra w składaniu życzeń, zawsze ta druga osoba mówi bla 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 bla, a ja mówię nawzajem i nigdy jakoś kreatywnie nie potrafię się wyrazić i nie chcę Wam życzyć miłości, zdrowia, pieniędzy, radości. Nie chcę. Chcę tylko powiedzieć, że róbcie to, co kochacie, spełniajcie swoje marzenia. Najważniejsze jest to, żeby być w życiu... <laughs> Najważniejsze jest to, żeby być w życiu szczęśliwym. Serio, szczęście jest najważniejsze. Dziękuję Wam za wszystko i wesołych świąt.
Wyzwanie.
Odcinek dobiega końca, moje gardło już wysiadło totalnie. Mam nadzieję, że jest fajnie, że świątecznie Wam się podobało. I teraz wyzwanie, a moim wyzwaniem jest zrób świąteczny teledysk. Mam nadzieję, że moje wypociny robione na szybko Wam się spodobają i zapraszam na zakończenie teledyskowe. Łapki w górę, subskrypcje, na dole linki w opisie, koszulki w sklepie, wszystko fanpage. Blablabla. Zapraszam, dziękuję za oglądanie. Dla Was świąteczny teledysk. Wesołych świąt życzę dzisiaj Wam, byście byli bardzo szczęśliwi, a nie tak jak ja. Subadaj, subadaj, bo lubię dostawać je.
Ja pindolę sanki.
Sanki! Ja lubię łapki w górę i YouTube to mój dom. Potrzebuję go, bo to kocham i lubię, kiedy coś się kocha, to się dobrze ma. Coraz dziwniejsza jest ta piosenka, a na nowy rok musicie być fajni i szczęśliwi i radośni, weźcie się ogarnij. Suba daj, suba daj, suba, suba daj, ała. Tym sposobem już nigdy nie zaśpiewam. Widzieliście kiedyś mikołajkową czapkę z cekinami? Czuję się jak w klubie wigilijnym. Wesołych świąt.